Mamy problem. Wszystko to, co wczoraj zrobiłam, jest do zdjęcia. Dzień dobry. Kupiliśmy wełnę. Więc w końcu zabieramy się za coś innego. Ściany skończone, teraz czas na to, żeby wyschły, a my się zabieramy za wełnę, którą położymy na tej ścianie i wełnę myślę, że położymy też i tutaj.
Mam taką nadzieję.
Może wcześniej położymy peszle, nie wiemy <laughs> jeszcze. Generalnie wchodzimy w ten etap, gdzie zaczyna być coraz bardziej skomplikowane, no bo to już jest ten etap, kiedy musimy myśleć o tym, jak chcemy, żeby nasz dom finalnie wyglądał, więc dużo decyzji trzeba jakiś podjąć, które będą miały później swoje konsekwencje, takie <laughs> widoczne.
I się doedukować w niektórych tematach, bo to są nowe, kolejne etapy w naszym życiu.
Tak. Tak. Więc dzisiaj pół poranka spędziliśmy po sklepach budowlanych, bo musieliśmy kupić pół dnia, bo musieliśmy, tego szukaliśmy.
Poranka, Kasia, pół dnia, nie oszukujmy się. Jezu, jakie to było ciężkie do znalezienia.
Tego szukaliśmy.
To
To jest paroizolacja, którą będziemy kłaść.
paro. Dobrze, Kasiu.
Najpierw położymy wełnę na ścianę.
Tamtą.
Tamtą, bo to jest 5 centymetrów i dwa razy położymy ją. Potem położymy to.
I finalnie karton gips.
A potem... A, i na to będzie potem, ale to potem. Potem będzie karton gips. No i na sufit, no to będzie ta ósemka. Dwa razy. I no.
Tak. Teoretycznie 16 cm wełny w suficie będzie.
Tak. I musimy w końcu sprzątnąć ul.
O, coś nowego.
Dobra, sprzątamy to i zabezpieczamy podłogę. O wow. Czyli to tak wygląda. A i to jest od razu podwójnie. Haha. Dobra. Ups. Muszę to samo rozkminić, bo okazało się, że owszem, pół dnia dzisiaj spędziliśmy w sklepach, ale nie kupiliśmy taśmy do paroizolacji, więc na łączeniach nie możemy, nie wiemy jak to połączyć, w sensie nie mamy możliwości tego połączyć, więc Arek pojechał jeszcze do sklepu, a mi dał zadanie, żeby położyć wełnę. Ja pierwszy raz widzę wełnę na ścianę, na oczy, więc chyba pójdę po miarkę, żeby zmierzyć w ogóle, jaki mam kawałek wyciąć.
Ile tam jest? 237. O. Jezu, to mi się wszystko rozwija. Dobra, jeszcze raz. 237. O. O nie. Nie wierzę, że to się zadziało. Nożyczki się zakwidowały. Nie da się z nimi nic zrobić. Dobra, proszę się nie śmiać z tego, co moment temu wcześniej zrobiłam. Wymyśliłam. Mam sznurek ten murarski, który mieliśmy i mam tekerę i po prostu sobie rozstawię linki, które będą mi trzymały tą wełnę. Więc zapominamy o tym, co było <laughs> i teraz jeszcze raz. I teraz możemy kłaść wełnę. Dobra. Nie, ja nie umiem. Ja nie wiem, o co chodzi. Dzisiaj jest taki dzień po prostu, że wszechświat postanowił, że nic nie zrobimy. Okej. Tadam! Ile mnie to kosztowało? Mamy problem. Wszystko to, co wczoraj zrobiłam, jest do zdjęcia. Dlaczego?
Bo Arek nie sprawdził informacji. <laughs> O Boże, słuchajcie, dobrze, że kupiliśmy więcej profili, w sensie dobrze, że kupiliśmy już profile. To dzisiaj plan jest taki, że po prostu zbudujemy ścianę z profili. Na czym polegał błąd? Błąd polegał na tym, że Arek stwierdził, że przykręcimy karton gips do tych drewnianych belek, które mamy w ścianie, a że w rogu po prostu zrobi profile metalowe. No, więc musimy ściągnąć tą wełnę, którą ja teraz zrobiłam i budujemy dzisiaj od nowa. Najpierw profil na dole, potem profil na górze, potem profile boczne, potem też profile między tymi naszymi dziurami, żeby to się trzymało i dopiero wtedy zrobimy wełnę. Tak. A taka była ekscytacja, że będziemy robić coś nowego.
Hej, dobra, posłuchajcie. Zgłaszam nieprzygotowanie. Znaczy wczorajsze nieprzygotowanie. Dzisiaj jestem już mądrzejszy. I tak, robimy te profile, zakładamy wełnę, zakładamy paroizolację i kończymy w tym roku budowę. W sumie, tak? Bo to już ostatni dzień tak naprawdę remontu.
Tak. Tak.
Święta są, więc szykujemy coś innego na chwilę, ale...
Generalnie ekscytacja nową rzeczą była ogromna, ale zapomnieliśmy, że w sumie to jest nowa rzecz i pierwszy raz ją w życiu robimy, więc w sumie to nie będzie takie easy.
A ja oczywiście, jak to chłop, byłem pewny swego i okazało się, że wszystko, co myślałem, jest błędne. I na szczęście wyprowadzili nas z tego błędu ludzie.
Nie to, żebym ja przez cały czas mówiła Arkowi, że na pewno nie wydaje mi się.
Okej, dzisiaj jest dzień gnębienia mnie, więc biorę to na klatę. Moja wina.
Nie ma dnia, dlaczego tak mówisz?
Bo ja się muszę zgnębić, no.
A to ty się musisz...
<laughs> Więc ja się mogę gnębić, ty możesz mnie gnębić. Dzisiaj wszystkie pociski dozwolone. No dobra. Pierwszy profil zrobiony. No, to kolejne. Damy radę dzisiaj. Jaksem potrzebuję podziałać. No, mamy te kątowniki, one niestety powodują to, że tutaj muszę ponacinać.
O, ekstra.
Co chcesz pokazać, jak ładnie pociąłeś?
Nie, bo nie pociąłem tego ładnie. Super!
To nie jest łatwe.
No i trzeba mieć dużo uwagi.
Bo te boki, one zaczynają latać.
Mhm. Musisz bliżej wtedy łapać.
Bliżej łapać tu.
Ręką, tak. Tak, tak, tak. Ale super.
Nie. No.
Pierwszy raz.
I to idzie tam.
Tak to idzie tam.
Wszystkie. Proszę. Masz nawet pooznaczane. 73, 71 i 69. Arek właśnie kawałek naszej wiatroizolacji odczepił.
Odczepiłem, odsłoniłem na chwilkę.
Odsłonił. I można zobaczyć, jak nasze cegły, w sensie ta ściana ceglana wygląda od tyłu. Patrzcie. Ła.
Nie najgorzej. Wiadomo, że nie mieliśmy jak tutaj wybrać zaprawy, ale uważam, że wyszło naprawdę, naprawdę nieźle. Więc tutaj piankujemy, żeby naszą wiatroizolację maksymalnie podoczepiać. Tutaj będzie profil metalowy. No. Uważam, że będzie solidnie. No. Tak połączymy naszą wiatroizolację tutaj w narożniku, a resztę dociśniemy profilem. I mam nadzieję, że robię to dobrze. Jak nie, to dajcie znać.
Może ci to przytrzymam.
Dziękuję. Daleko jeszcze? Tak zmoczyłem przed piankowaniem. I tak oczyściłem.
W ogóle to chcę ci coś powiedzieć, ale wam też. Ale chyba w sumie Arek powinien o tym pierwszy wiedzieć. To wymyśliłam, jak chcę, żeby było wejście do garderoby.
No, słucham.
Bo były pomysły, żeby to były drzwi przesuwne, żeby coś tam. Wymyśliłam, żeby to były drzwi, które są na płasko ze ścianą i żeby były w kolorze ściany. Tak, żeby nie było widać zawiasów. Wiadomo, klamka będzie widoczna, ale tak, żeby to było jedna płaska ściana z drzwiami.
Jak w Białym Domu. W gabinecie owalnym. Oni też mają tak pochowane, tak?
Nie,
Wiem, o co ci chodzi.
ale taką czystą ścianę. Podoba się taki pomysł?
Kocham cię za twoje pomysły.
Ale będzie ładnie.
Wiem, dobrze. Postaram się to zrobić i dowiedzieć się wcześniej, jak to się robi.
To nie, to trzeba po prostu takie drzwi kupić, które na pewno będą drogie.
To pierwszy profil zrobiony, teraz drugi. Czuję się, jakby to była moja chwila prawdy.
Wow.
Ale pion! Teraz tylko wypoziomować.
Odsunę wam drabinę, żebyście zobaczyli.
I mamy, żeby nie było. Jeden z podobno najczęściej popełnianych błędów to niezostawianie odległości.
Proszę, drugi. Bo ja już nacięłam dużo. Oj.
Tą stronę zróbmy. Jak zrobimy w tą stronę, to tutaj będzie też trzymała wełna, co?
Mhm.
Ty wkładaj, chcesz? No dawaj.
A jak się to wkłada?
No, najpierw tu i teraz na dole obracasz. Czep go. Nie, najpierw go pod kątem, teraz go obróć na dole.
No.
Tylko musisz tam, żeby się wpiął.
Dobra.
Już?
No.
No i teraz go... No.
Ha!
I kolejny. Voila. Tylko 40 cm trzeba liczyć. Mówiłem ci, że jak się trochę doedukuję, to damy radę.
A jak to się teraz przymocowuje?
Nie przymocowywuje się.
Nie przymocowuje się?
Znaczy, ej, dobra, pytanie do was, majstry, doradźcie, bo niektórzy tutaj robią dziurę, w sensie dziurkaczem takim specjalnym i spinają je, a stara szkoła teoretycznie mówi, żeby ich nie mocować, tylko one były tak luzem i do tego karton gips.
Czy
I wiadomo, że do UW nie wkręcamy. W sensie też jedni wkręcają, inni nie wkręcają. Więc dajcie znać, bo karton gips będziemy na pewno po nowym roku zakładać, więc mamy czas, żeby się dokształcić. Co wy o tym myślicie?
kawka i piesek, kierownik.
Uhuhu. A to najpierw ja muszę tu dokręcić.
Kierownik przyszedł.
A kierownik przyszedł. Co kierownik powie?
Wącha właśnie profile. Co tu się nowego wydarzyło? <laughs> Co jest? Co się stało?
Kręt mi uciekł.
Czy pomóc ci jakoś kręcić to?
Nie, no to jest ten... Najgorszy jest ten pierwszy, no.
Kochanie, a ty nie masz innych rękawiczek?
A co, o co chodzi z tymi rękawiczkami Stipek?
A zobacz na swój palec. Nie ten.
Który? To jest specjalny palec grzebalec.
Ale nam się pogoda znowu... Wow!
Co? Napadało znowu. Ciekawe, kiedy będzie można iść popływać po śniegu.
Bo my w ogóle, słuchajcie, to jest hit.
Dobra.
My z łóżka mamy widok na stok narciarski. Bo żeby nie było. My mamy 15 minut stąd ocean i spoty surferskie i mamy godzina 20 stąd mamy stok narciarski, na którym możemy sobie zjeździć na nartach i na snowboardzie i widzimy ten stok stąd.
Godzina 20.
Spróbuję Wam to pokazać. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mamy stoki narciarskie. To jest teraz tak pięknie całe ośnieżone. Jeszcze chmury są na tym. Zobaczymy, czy wyjdzie ten filmik. Jak nie wyjdzie, to zrobiłam Wam zdjęcie telefonem.
O. No co jest?
Jeszcze raz.
Co jest? Masakra.
No ja też mam problemy. Widzisz? Teraz to mój nadgarstek.
Udało się.
Tak.
To jeszcze jeden. No to tak mniej więcej to będzie wyglądać.
No, znaczy wygląda, tak? Na górze można jeszcze pozaznaczać wszystko i tyle. Puf! Obłęd!
Dzień dobry. Słuchajcie, miał być ostatni dzień, ale jednak
My tak nie potrafimy. No niestety nie potrafimy.
przed świętami po prostu musi być robota skończona. Nie spakujemy się, nie ogarniemy się przed wyjazdem.
Znaczy... Nie, Kasia, mamy 3 godziny na wszystko i to zrobimy.
Będziemy... Tak, mamy 3 godziny, dzisiaj chcemy tylko 3 godziny popracować, bo jutro wyjeżdżamy, więc kończymy kłaść wełnę. W sensie Arek jeszcze piankuje, żeby to było sztywne, bo wczoraj robiliśmy pierogi z naszymi majstrami i Arek zasięgnął wiedzy, więc... A, to jest spryskane, Boże, chciałam powiedzieć, że czemu to jest mokre, ale już wiem.
Bo już jest przygotowane do pracy.
Więc to Arek jeszcze wie, że musi wzmocnić, żeby to było sztywne. I plan jest taki, ja zakładam wełnę, Arek kończy tamtą stronę robić profile i tyle. I zamykamy dom na święta z wełną na ścianie.
I shut it down, I shut it down, yeah.
I teraz tak,
I shut it down, I shut it down, yeah. I shut it down, I shut it down, yeah. I shut it down, I shut it down, look. I shut it down like a trunk getting closed, and they ain't on this level, bro, you really not close.
bo ja już nie pamiętam, jak ja to pocięłam.
Even in the summer, told them that it's so froze. Not talking about bass when I say I get low. I've been trying to get more, now I'm stacking my accounts. It's all going stupid, yeah, the numbers and amounts.
Gicior.
Heard them going quiet, so I turn it up loud. And they saying they ain't feel it, but they bout to feel it now. Need another check going extra.
Ale super!
And I got a gas, no Tesla. Said I need a mill, no less, bruh.
Robię następny.
I ain't seen it yet, so I might go request ya. They been taking shots, need your best now.
Ten był najłatwiejszy.
Seen them all talking, but they chest out.
Słucham?
Ten był najłatwiejszy, bo już był wycięty.
Too much going, got stressed now. And they see me running, told them why you so upset now.
No drugi tu masz 40 wyciętą, tak?
All shut it down, all shut it down, yeah.
Tak.
All shut it down, all shut it down, yeah.
No to możesz go wsadzić, bo pomiędzy tym a tym jest 40 centymetrów.
All shut it down, all shut it down, yeah. All shut it down, all shut it down, look.
Tym.
All shut it down,
Tak,
Tu, tak?
all shut it down, yeah.
powinno, znaczy inaczej, powinno być 40
All shut it
Dobra.
centymetrów.
down, all shut it down, yeah.
Masz miarkę, sprawdź.
All shut it down, all shut it down, yeah. All shut it down, all shut it down, look. I told them once that I could shut it down. Seen them all fly when I'm riding through the town. When I shoot my shot, told them they ain't no rebounds. Like a ball on the court, dog, I told them all bounce. They ain't really see what this about. Say my life a movie, nope, I told them get out. Throwing Jordan 10s, tripping on the ground.
Tadam!
It's that 1, 2, 3, now
To wziąłeś?
No?
they out for the count. Yeah, and I need it all, no splits.
Następny.
Told them me and you, dog, we don't really mix. They ain't seeing nothing till they all seeing this. Then they draw on the floor, this is real as it gets.
Dobra.
It's going down like the trunk on my car. Don't wanna smoke, bro, I take it too far. Tell me take it easy, now I'm going too
Ostatnie moje pryskanie nie skończyło się dobrze pianką. Nie, to mi nie idzie. Więc postanowiłam spróbować jeszcze raz.
hard. It's a high jump now, how I gon' raise the bar like all shut it down, all shut it down, yeah. All shut it down, all shut it down, yeah. All shut it down, all shut it down, yeah.
O, za dużo.
All shut it down, all shut it down, look.
No! Delikatnie. Mam ci zmniejszyć tam ciśnienie, teraz musi być regulacja.
All shut it down, all shut it down, yeah. All shut it down, all shut it down, yeah. All shut it down, all shut it down, yeah. All shut it down, all shut it down, look.
Ale ta pianka jest pod kolor mojej bluzy.
O Jezu, wiedziałem, że to powiesz. Uważaj na laser.
O!
Co jest?
Za mocno cisnęłam. Jezu, wczoraj nam padało pół dnia i znowu tak się te góry zmieniły. I już nie tylko góry są całe w śniegu, tylko wzgórza dookoła, czubki są tak fajnie uproszone. Wiecie, my jesteśmy ludzie z miasta. Nas takie rzeczy wszystkie ekscytują.
Nawet jakbym był...
Dla nas to nie jest chleb powszedni. Może dla was to jest codzienność?
Może mi się znudzi za 10 lat.
Nie.
Gicior.
A, nawiercę ci jeszcze może te pionowe.
Co?
Pionowe ci nawiercę, tak jak ostatnio, żeby było łatwiej wkręcać.
To o, no, dobry pomysł. Tutaj?
Bo ostatnio zrobiłam też jeszcze tak, bo było tak ciężko wkręcić ten profil pionowy do tej belki sosnowej.
Jeszcze raz.
I to non stop wypadało, zresztą widzieliście to w filmiku.
To jest drugi.
I wymyśliłam sobie, że po prostu nawiercę dziurki i potem to już idzie easy.
A tutaj.
Więc pomogę Arkowi.
Kasia?
Tak? Tak też jest ciężko. Czy mi się wydaje, czy już jest cieplej przez tą wełnę, którą położyliśmy?
Wydaje ci się, <laughs> Kasia. Ale dobrze. Ważne są odczucia, nie jakby stan fizyczny, tylko twoje odczucia. Czujesz, że jest ci cieplej już?
Tak, czuję, że jest mi cieplej.
Słucham?
Czuję, że jest mi cieplej.
No to wełna spełnia swoje <laughs> właściwości.
Ostatni.
Co ostatni?
Ten ostatni. Mamy godzinę 14:05.
Bo zdążymy.
Co?
Zdążymy. Siesta jest.
Zrobiliśmy już wszystkie te duże kawałki, została nam jeszcze tylko drobnica, czyli najgorsze. Ale wykorzystamy skrawki. Wykorzystamy skrawki. Wykorzystamy skrawki wełny i powinno pójść szybciej.
No dobra, to zobaczcie, co Arek zrobił. Pokażesz? Schyl się trochę.
Proszę.
Tadam! Zrobił już profile na górę, więc ja teraz szybko zakładam wełnę. Uwaga, 3, 4. No i nie wyszło nam. <laughs> Bo w międzyczasie się pokłóciliśmy, na samej końcówce się pokłóciliśmy i Arek zrobił to po swojemu, ale zrobione.
Się pokłóciliśmy. Po swojemu.
I nawet mam wrażenie, że jest tutaj cieplej dzisiaj.
Na pewno. Nie, też mam takie odczucie.
Jest naprawdę przyjemnie.
Więc co pomyśleć, jak zrobimy jeszcze ten sufit w nowym roku?
Tak, jeszcze na to będzie szła mata paroprzepuszczalna,
Paroizolacja. <laughs>
paroizolacja, ale to już po nowym roku. Teraz jedziemy na urlop, jedziemy do Andaluzji, będziemy odpoczywać, będziemy się widzieć z naszymi przyjaciółmi i będziemy surfować, ale zabieramy Was ze sobą i spróbujemy nowego formatu.
Tak. Tak, zrobimy jeden odcinek wyjątkowo noworoczno-świąteczny,
Taki lifestyle'owy, nie z budowy, tak żebyście też trochę poznali nas,
lifestyle'owy. I to, z czym się mierzyliśmy przez ostatnie 4 lata podróżując, bo jedziemy vanem.
bo jedziemy vanem.